Mechaniku, nie bzikuj, kiedy pojawia się potrzeba co zastosować. Test ciśnienia sprężania, pomiar kompresji czy test szczelności. Pomiar kompresji w aktualnym stanie techniki jest niemiarodajny, nie należy go stosować, a wartości przez wielu są często mylone z podawanym przez producentów stopniem sprężania. Czy tak powinien postąpić i odpisać klientowi mechanik, właściciel prowadzący warsztat samochodowy? Choć miał możliwość kontaktu z nami w celach konsultacji ustalonego zakresu prac krok po kroku, nawet nie zadzwonił. Stosując metodę szczelności statycznej, znacznie precyzyjniej zweryfikujesz stan silnika. Nawet usłyszysz, gdzie powstaje nieszczelność. Posłuchaj. Chcesz znacząco zwiększyć swoje kompetencje? Zapraszamy do skorzystania z dostępnych u nas szkoleń.